A też.
Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj trochę, znaczy nagramy tutaj o tym, o jedzonku, bo tam widzieliśmy, że jedna osoba w komentarzach się pyta, co my dajemy kurkom, więc pokażemy wam.
A jak nie widzicie tutaj kur, to powiem, że smutna informacja, szczur nam wszystkie zjadł. Nie żartuję.
No i włącznie z nim, tylko jakiś duch do was gada.
Na szczęście. Nie no, ale na szczęście babcia nam mówiła, że wszystkie są zjedzone, ale nie są żadne.
No, a my przechodzimy, jakby to tą troszkę przełożyliśmy, bo tak w dupnym miejscu stało, ale tak ją troszkę przesunąłem.
Nie są ani żadne zjedzone, ani ugryzione tam też nie, więc...
Tamto też nie i za tamtą też nie.
Może babcia po prostu ten, myślała, że są te zielone czy niebieskie i może nie zauważyła. Może są białe.
Może jakiś daltonizm się powoli wkrada. Nie wiemy. A tam też wam pokażę, raczej będzie widać.
A jajeczka dzisiaj u szabo znowu.
No, tam leży.
Wczoraj nie było, dzisiaj znowu dwa.
Trzy jajeczka. Bo jedno jest do, żeby wiedział, gdzie mają nosić, bo was okłamuję, bo są trzy, nie dwa.
Tamten jest bóg.
No pewnie tak.
Jakby z ten to tam leży chyba wzrok. Nie no, wzrok nie, ale to też jest jajko czubatki.
Też ostatnio sprzedaliśmy koguta
Porcelanowego szabo i kochina.
porcelanowanego szabo i kochin poszedł za darmo dla widza.
Ten jarząbiaty taki.
Więc tutaj w naszej diecie kur znajdziemy
To nie za bardzo dieta, bo jest tyją.
ziarno różnego typu. Nie no, tylko jednego, bo tu jest pszenżyto, czasami się znajdzie jęczmień i ześrutowane.
Nie no, czasami jęczmień. Bo jak będziemy mieć kaczuszki na przyszły rok, to będziemy dawać jęczmień im, bo to wiemy, że będą lubić. Ale też będziemy pewnie dawać śród <laughs> mokry, tak jak babcia daje nioską.
No więc jest tak to pszenżyto. No, pszenżyto, ześrutowane ziarno, to jest pszenżyto i jęczmień. I do tego czasami się znajdzie kukurydza. 4 kolby zawsze wyskubane.
No, znaczy jeszcze ich silki zostały trzy, bo jedno nie mogłem oskubać. <laughs> Tak to była jakoś dziwna. To ten, więc dałem trzy, ale pewnie tam już jest wykopane, bo biała silka się lubi tam kąpać.
Tam widzieliśmy, bo odpisaliśmy oczywiście tamtemu widzowi, ale tam było też, zadał takie fajne pytanie też, czy wolą ześrutowane ziarno, czy wolą zboże takie w całości w tym ziarnie, w takim.
Dzisiaj. A dzisiaj zobaczcie na dworze coś nieprawdopodobnego.
Wolą w takim ziarnie.
Słońce świeci cały dzień. To jest coś nieprawdopodobnego u nas ostatnio, bo cały czas albo deszcz, albo zachmurzone cały dzień.
No.
A jak wyszło słońce, to na 5 minut. A dzisiaj cały dzień świeci, bo jest już 15. Zaraz 15:30, a cały czas świeci, więc to dobrze, że to świeci.
A jakbyście się pytali, to kurczaki jedzą to pasza tylko i czasami dostają coś. A jeszcze kurki dostają Często, znaczy no często, tak w miarę często dostałem tam dynię.
A też jak tutaj w sobotę za 2 dni będzie odcinek, jak jeden puszczamy, a tutaj przyjdzie Marans, bo tam, znaczy tam miejsca, no tak samo mają miejsca, tylko tam tak wydaje, jakby miałem mniej, bo te deski są.
Różne rzeczy.
A też to damy, bo też damy słomy, bo tam nie ma bez sensu dawać na jeden dzień, na dwa. I ten. A Silka na razie brachmy będą tutaj z chłopinami, bo niech tam u Silek będzie wszystko na pewno dobrze, a brachmy też trochę za małe są tam, te brachmy, bo zamęczą, bo tamte brachmy już, no tamte brachmy już nie wiem, tutaj też musimy zgarnąć później, bo tam co jakiś czas garnią z tego kawałka te kupy. Tu widać, jeden jest lokowany, znaczy no jakby był lokowany to bardziej tak brzmi jakby Silka, coś takiego, ale
A też nam zdechła jedna brahma. Bo ona od początku jak tam przyszła do kurnika, to miała takie oko zamknięte.
no.
Taka leciutka była.
Ale nie wiadomo, czy, ale możliwe, że też podziobały tamte brachmy. Ta z tą srebrną szyjką. Znaczy to był raczej kogucik. Ale tak ten.
Więc też widza pozdrawiamy, który od nas kupił koguciki.
Więc Grzegorzowi mówiłem, że mamy, mówił, że mamy 5 brachmy, mówiłem, że 6, więc dzisiaj ma rację. <laughs> Ale ten. Niedługo tam będzie więcej, znaczy brak może nie więcej, znaczy no będzie więcej, bo tutaj niedługo też dojdą, tam za jakiś miesiąc, dwa. Bo tu jest raczej chyba widać już, że kogucik, a tam może być kurka. Bo tam już widać taki grzebień ma już dosyć.
Ale chyba to się sprawdza, że kurki tak wolno się pierzą, a koguty zobaczcie.
No bo tam też były tak szybko, ta czarna i też. A ten jest taki bardziej jakby niebieski niż czarny. Znaczy ten na początku myślałem, że nie wyrostek, bo tak rosnął powoli, ale teraz widać już się.
Ale tak jakoś nam, tak chyba brahmy rosną, także kurki tak powoli, a koguciki tak szybko.
Może tak jest po prostu. A też paśkę już wypuścimy jutro, za 2 dni, bo jutro jest piątek, to sobotę. Bo już nawet nie kwoczy, a też wiadomo, że jajek nie chcę na razie znosić, bo też koguty nie deptają, aż no zniesie, zniesie, tylko że to przyspiesza jakby jak deptasz coś i ten. I też, no jak też tak samo z tą czarną zrobiliśmy, że jak już nie kwoczyła bez sensu, jak już nie kwoczy, tylko z nimi siedzi, to aby paszę marnujemy, znaczy marnujemy, no i zjedzą, no ale codziennie musimy je zmieniać, bo już takie duże. A też,
Znaczy ten, jak koguty, to pamiętajcie, że też nie zawsze jak jest dużo kogutów, to nie znaczy, że będzie jakoś więcej jajek zalężonych czy coś.
no tylko po prostu jak kurki ten, to...
Bo zawsze, nie pamiętajcie, żeby nie mieć za dużo tych kogutów, bo jak będziecie dla przykładu mieli, nie wiem, na przykład, no powiedzmy, nie wiem, te 3 koguciki na powiedzmy 10 kurek, no to jest za dużo. Bo tak wszyscy mówią tam, że i tak chyba nawet jest, że znaczy u przynajmniej niosek tam, u tych mniejszych może jest inaczej, ale tam jest jeden kogucik na 10 kurek.
No na przykład przełotów mamy, <laughs> liczyłem to mamy chyba 17 kurek.
Więc no jak 17 wszystkich, to mamy 2 koguty, 3.
No ale tutaj są, ale to są nasze kury.
No jeszcze te są, no właśnie.
To razem z nimi liczyłem, no to chyba mamy jakoś 15-16 kurek, 2 koguty, no to i tak zaraz będą 20 jakoś, bo kurczaki później zaczną się lęgnąć. A teraz mam nadzieję, że będzie lepiej z tymi kurczakami.
Bo wiecie, jak to z tymi było białkami. A też nowe koguciki, mam nadzieję, że będą nowe kolorki. I czasami będą, mam nadzieję, że czasem wyjdą takie jakby normalnej barwy, takiej właśnie, znaczy no zwykłej, nie miksa, tylko jak mamy na przykład tą pszeniczną całą, czy tą srebrno-pszeniczną.
No ja chciałem, żeby dużo takich miksów kolorów wychodziło, na przykład jakieś zmiksowane, na przykład jakiś, nie wiem, na przykład biały z tym właśnie pszenicznym, coś takiego, fajnie by to na pewno wyglądało. Takie, żeby mieć takie swoje kolory, żeby był jakiś taki coś, co będzie innego.
A jednak zostały dyni, widzę, kury. Myślę, że nie zostały, ale szamot mają odwróconą, więc i tak nie zjedzą. Więc musimy ją odwrócić.
Też na pewno fajnie by było, jakby się całe białe wylęgły w końcu jakieś i przeżyły.
No. A też tutaj będziemy sprzątać w który dzień? Znaczy no to jakoś za tydzień, bo teraz będziemy albo sprzątać usilek, albo malować kurnik, któreś z tych rzeczy. I ten. I zobaczymy. A to też nie wiadomo, czy teraz będziemy robić na pewno, bo tej farby jest mało, nie wiem, czy nam starczy. Więc zobaczymy, czy to teraz poświęcać, no ale...
I też możecie napisać, jak wam, znaczy pewnie już dużo osób do tego momentu nie ogląda, ale jak wam się podobają te filmy o 16:30, bo myślę, że to jest dobry pomysł wrzucanie o 16:30 odcinków.
Dzisiaj wleci następny. Dzisiaj jak to oglądacie, to <laughs> wlatuje akurat, ale to jak to oglądacie, to już tyle wleciało.
No za godzinkę będzie odcinek. No bo myślę, że jak wtedy wrzucaliśmy tak, że po prostu sobie wrzuciliśmy tam na noc, jak szliśmy tam spać, to odcinek zawsze się wrzucał, a teraz, znaczy no teraz też się tak wrzuca, tylko że jest zaplanowany na po prostu godzinę 16:30 i tak też widzieliśmy, że w ogóle jak zrobiliśmy odcinek o 16:30, tak jak zawsze jest jeden komentarz, dwa, to od razu było 11, a z naszymi odpowiedziami oczywiście.
No tak, to było chyba 3 komentarze jak bez naszych odpowiedzi. A też tam kilka osób odpowiadało tym osobom, co nie zdążyliśmy na przykład. A co zdążyliśmy, to później dopiero jak zauważyliśmy. A też śrubki przynieśliśmy, tam są na parapecie, ale myśleliśmy, że zjadły, ale nie zjadły.
No, bo babcia nas ciula zrobiła.
<laughs> Babcia mam babka do obiadu, ale też ten. No jak nie będzie tego do soboty, to raczej będzie odcinek, jak będziemy cementować. Tutaj.
No my sobie przychodzimy do domu kulturalnie. Znaczy ja byłem szybciej. A widzicie, że są. I babcia mówi do mnie, że nie ma żadnych tych trutek.
I też tak mówię, przez okno.
I mówię, nie ma żadnych trutek, no w dzień wcześniej nic nie było, bo wczoraj mieliśmy nagrany odcinek, ale usunęliśmy.
Ta biała znowu tam jest. Tak jak zwykle.
Usunęliśmy go, bo może za dużo po prostu powiedzieliśmy czegoś i no.
<laughs> No.
I to było niepotrzebne, więc stwierdziliśmy, że usuniemy to.
A się teraz już wiemy, że to jest tak to samo, jakbyśmy mogli powiedzieć.
No, tylko że po prostu w innych słowach, bo to, co my tam myśleliśmy, że będzie... Znaczy no, i tak tam te słowa, co tam powiedzieliśmy, to ja przynajmniej podtrzymuję.
Ja już nie pamiętam, jak to mówiliśmy, <laughs> więc ja wiem.
Ale nie będę jakby mówił, więc no. <laughs> Nie wiem, czy to...
A też tutaj mówię, a patrzcie, sprzątaliśmy tutaj chyba 2 tygodnie temu, a zobaczcie, a że wiadomo, że kurczaki coraz większe, to będą coraz większe tej typy.
Tutaj jakby co, to ona jest od nich, tylko se lubi przeskoczyć do sąsiadów.
Coraz tak do sąsiadki. A to są akurat 3 sąsiadki. Aż na szczęście, no te wnioski to, widzicie, u niosek to same kurki, nie? A u nas kokiny, karzełki, tu już kogut raczej ten jarzębiaty, taki jakby niebiesko-jarzębiaty.
Zobaczcie.
Nioska ta u prawej też kurka.
Tu te cztery chyba... Te cztery na razie ładnie się chowają, zobaczymy, jak będzie później.
I tylko jeden tutaj u niej zdechł. Nie pamiętam kto to... A, Brahma, tak, kuropatwiana. Bo ta kurka ogólnie ładnie chowa.
Maran się żyje z tymi swoimi dzieciakami.
A u Maransa to mówię, ten szczur, jakby szczura nie było, to...
To by były trzy, chociaż te umarasy, jak one tam były w tamtym odchowalniku, takie słabsze się wydawały.
No może też ten szczur był wcześniej, tylko po prostu nie jadł ich. Więc coś. Bo też tam choróbstwo przynosi ogólnie.
Dobra, to my wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.